Siemaneczko wszystkim, mówi Emil. I ze mną...
Dany.
I ze mną jest...
Dany.
Dany. Dobrze.
Fajny.
No, e, co do poprzednich e, zapowiedzi, chcieliśmy dodać parę kwestii, a mianowicie
Mm, tak, ustalamy właśnie, jak ten turniej będzie przebiegać. Y, to będzie tak jakby wyścigi drużynowe, czy na przykład dobieramy się w dwie osoby i wyścigi będą wyścigi będą czteroosobowe i będzie dwóch, po prostu będą się ścigać w jednym wyścigu dwie drużyny i to będzie takie, ka- każda drużyna będzie się ścigać z każdą i ta, która będzie najwięcej miała punktów, jest w finale, czy jakoś tak.
po dwie osoby.
To jest jeszcze do wszystko do ustalenia.
Tak, tak, właśnie tak to ma być. I co do spotkania, to mm, spotkamy się na stadionie. Deni, mógłbyś pomóc?
No, rany.
<laughs>
No nie, moglibyśmy albo na Riff, Riverfroncie, czyli tam w Rockport, albo w tym zwykłym stadionie.
Tak. E, ale to się...
Ale je, jeszcze musimy ustalić dzień.
<laughs> E, nie wiem, ja jestem za tym, żeby to był jakiś weekendzik, bo jest najwięcej czasu. Między innymi. I można się przygotować, ale jeśli wam nie pasuje, jak będzie pas nie pasowało większej liczbie osób, no to być może przełożymy. Bo wiecie jak to jest, nie zawsze takie turnieje są i nie zawsze takie coś idzie zrobić i ogólnie staramy się jak możemy, żeby jak najlepiej upiększyć tą grę i społeczność pomiędzy graczami.
Dokładnie.
Co do naszych starań jeszcze, tak jak dodałem, filmiki będą powstawać. Być może coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. O, S M S-ik. I tak dalej. To wszystko będzie, to wszystko jest dopiero przed nami, przed wami, więc e, bądźcie czujni. E, co do różnych jeszcze zawodów, konkursów i tak dalej, to e, właśnie mam pomysł.
Wyłącz telefon.
<laughs> To akurat tak już zrobiłem. E, taki pomysł mam, że e, hmm, przyślijcie jak najlepszą fotkę mm, skina e, podczas gry, w którym wasze auto, nie wiem, leci w powietrzu albo ma fajny wypadek i fajne ujęcie. Wyślijcie na podany e-mail w opisie. E, najlepszą mm, pracę nagrodzimy. Czym to jeszcze nie wiem, ale na pewno czymś fajnym.
Być może zaproszeniem i główną rolą w filmiku albo jakąś inną, jakimś innym promowaniem lub nawet może skończy się na boostach, więc też jeszcze zobaczy i
Jeszcze powiem, że najlepiej by było, jakby wszyscy, którzy się zgłaszają do turnieju, miały jakieś dość dobre auta. Yy, Żeby nie były to jakieś, no nie wiem, na, na ulicznych częściach, bo wtedy to no, je po prostu jest słabo.
sami się przekreślacie.
No dokładnie.
Sorry, przekreślają. Przekreślacią, co za słowo. Mm, I to wszystko jest tak, że hmm, e, każdy chce mieć jak najlepsze auto, więc starajcie się, tuningujcie i po, po prostu życzę wam powodzenia w tej grze. Na razie, cześć!